Cześć! W tym nagraniu przygotowałem dla Ciebie zadanie. Zadanie, które pozwoli Ci utrwalić wiedzę, którą zdobyłeś we wcześniejszych lekcjach. Zaraz opowiem Ci o treści tego zadania oraz pokażę testowaną stronę. Jednak pod tym nagraniem na naszej stronie jaktestowac.pl znajdziesz dodatkowe materiały, takie jak treść zadania czy kilka podpowiedzi, które przygotowałem dla Ciebie, aby ułatwić Ci realizację tego zadania. Także nie przedłużając, chodźmy do treści zadania. W zadaniu chciałbym, abyś wykonał prawidłową rezerwację na naszej stronie testowej, a dokładniej rozbijając to zadanie na kroki. Na początku zaznacz checkbox food, czyli checkbox, który dotyczy feature'a, który można czasem spotkać na wakacjach. Następnie wykonaj rezerwację dla danej daty przez kliknięcie odpowiedniego przycisku. Po wykonaniu tych akcji kliknij Checkout. Wtedy zostanie wygenerowana odpowiednia wiadomość i zweryfikuj, czy zgadza się ze stanem oczekiwanym. Wiadomość ta zawiera informacje na temat feature'ów, które wybraliśmy, daty rezerwacji oraz finalnej ceny. Tak jak też wcześniej wspomniałem, na naszej stronie na jaktestowac.pl znajdziesz podpowiedzi do tego zadania. Zadanie to zrealizuj w oparciu o naszą testową aplikację. Wspominałem o niej na jednym z poprzednich nagrań. Link do niego oraz do aplikacji znajdziesz też pod tym nagraniem. Po uruchomieniu jej lokalnie mamy ją tutaj na porcie 3000. I teraz, aby przejść do strony testowej, wystarczy, że ze strony głównej klikniesz Practice Pages, a następnie na liście stron do testów znajdziesz przycisk Reservation V1. W tym momencie znajduje się on w Other Challenges. Po kliknięciu w ten przycisk zostanie przeniesiony na stronę, do której napisz proszę test automatyczny. Dla przypomnienia, najpierw zamów jedzenie, następnie zarezerwuj poprawną datę i kliknij Checkout. Jako wynik otrzymasz podsumowanie swojej rezerwacji w polu Results i proszę zweryfikuj go, czy zgadza się z wynikiem oczekiwanym. Tak wygląda treść zadania oraz szybki pokaz strony. Pod nagraniem znajdziesz dodatkowe materiały, a ja w kolejnym nagraniu pokażę Ci przykładowe rozwiązanie do tego zadania. Zatem powodzenia i do zobaczenia już niebawem w kolejnej lekcji. Cześć!